Good morning, good morning, good morning, good morning. Jest dzień trzeci nad jeziorem Bonney, godzina szósta rano. Witam wszystkich. Za chwilę zarzucę wędki. No i dzisiaj moja ostatnia e, szansa na e, poprawienie wyników. No nie myślę, żebym złowił więcej niż dwadzieścia. Nie będę siedział cały dzień, tylko do godziny może pierwszej, drugiej. Wiatr zmalał, nie jest aż tak źle, jak było wczoraj. No i za chwilę zarzucę, jak powiedziałem, i zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Ile karpi uda mi się złowić przez ten niecały dzień dzisiejszy.
I już mam pierwszego karpia. Trzy kilo.
Tym razem pociągnął za daleko i zaciągnął het tam za te duże drzewo, które jest w wodzie. I niestety zerwałem haczyk razem z rybą oczywiście. No trudno. Drugi karp, dwa kilo trzysta. Są już dwa karpie.
Na jednej wędce było branie i była ryba, a na drugiej wędce uczepiło się bardzo dużo zielska i tak samo był sygnał. Pierwsza ryba się odczepiła, oczywiście na drugie, drugą wędkę muszę jeszcze wyciągać w tej chwili i oczyszczać zielska. Tak to wygląda. Zielska niesamowicie dużo, trudno łowić w tej chwili. Dosłownie nie można łowić w tych warunkach. Zarzuciłem jedną wędkę w tej chwili, a drugą ciągle rozplątuję. Już chyba z piętnaście minut nie mogę oczyścić zielska. Cała e, e, plecionka jest owinięta zielskiem i dosłownie ledwie mogłem wyciągnąć z wody. Tyle tego zielska było. No nie wiem, jak tu łowić e, w takich warunkach.
I znowu wzmaga się coraz większy, coraz silniejszy wiatr. Wygląda na to, że dzisiaj będzie powtórka dnia wczorajszego. Jest bardzo trudno łowić w takich warunkach. Do tej pory już trzy sztuki i dosyć duże chyba odczepiły mi się po prostu przy wyciąganiu. Złowiłem tylko na razie dwa karpie. W końcu udało mi się wyciągnąć trzecią sztukę. Tym razem trzy i pół kilo.
Ale przy okazji znowu splątałem dwie wędki. No i znowu musiałem rozplątywać. Także naprawdę trudno łowić w tych warunkach. Dzisiejszy dzień jest o wiele słabszy, jeżeli chodzi o branie ryb w porównaniu z poprzednimi dwoma dniami. Jest już prawie godzina dwunasta w południe. Złowiłem tylko trzy karpie i miałem jeszcze trzy brania oprócz tego, które się niestety nie zaczepiły. Pogoda się też różni trochę. Jest o dziesięć stopni mniej niż było w poprzednich dniach, wczoraj i przedwczoraj. Dzisiaj ma być tylko dwadzieścia trzy stopnie, ale na razie jest jeszcze bardzo chłodno, mimo że słonecznie. No i chyba za godzinę zacznę się już zwijać, będę ruszał stąd. Jeszcze wypiję kawę teraz w południe. No i jeszcze chwileczkę i zacznę zwijać swój sprzęt i będę ruszał w stronę domu. No, zobaczymy, może już jeszcze uda się w tą godzinkę coś złowić, może nie, zobaczymy.
Minęła pierwsza godzina po południu i od wiele godzin ani jednego brania. Praktycznie brania skończyły się około ósmej godziny rano i później już nic, zupełny spokój. Czas na zakończenie tych dzisiejszych łowów. Zaczynam już zwijać sprzęt i pakować się i będę wracał do domu.